Hejka kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnych piątkowych krzyżówkach, a na dzisiejsze piątkowe krzyżówki, nasze tradycyjne, przygotowałam 4 krzyżóweczki XL, czyli mamy łącznie drapanka dzisiaj za 20 zł, bo krzyżóweczki są po piątaku. Napocznę każdą krzyżóweczkę troszeczkę, żeby nam się szybciej drapało. No teraz mamy, widzicie, ich sporo, także będzie sporo drapania krzyżówek. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba i nadal będziecie ją u mnie oglądać, bo ja będę ją cały czas nagrywać, <laughs> bo krzyżówki lubię drapać, także będą u mnie jeszcze piątki póki co cały czas. Także bardzo serdecznie Was na te piątki z krzyżówką zapraszam. Mam nadzieję, że będzie Wam się miło oglądało, że miło spędzacie ze mną czas. A teraz, kochani, przechodzimy do drapania. Dobrze, kochani, także widzimy się już po drugiej stronie, krzyżóweczki już przygotowane i resztę zdrapiemy sobie razem. Także bierzemy pierwszą z brzegu krzyżóweczkę. Tu w niektórych już mi się jakieś słowa potworzyły, ale to jeszcze nie wygrane. <laughs> Troszkę Was przybliżę. Oj, no, <laughs> troszkę Was przybliżę, żeby lepiej było widać. No i drapiemy kolejną literkę. Kolejna literka to G. To szukamy G. Mamy tutaj w słówku tag. O, mamy tu już słowo gaz. Nam się utworzyło. W tej krzyżóweczce dalej już G nie widzę. Zobaczmy teraz w tej drugiej. Tutaj mamy dwa razy literkę G. Tutaj w imieniu Agata, Gil. <laughs> O, i utworzyło nam się słówko uwaga. Tutaj mamy G, jagoda. No i więcej G tutaj nie widzę. Zobaczmy następną literkę. A następna literka to L, która tworzy nam tutaj słówko faul. Drugie już w tej krzyżóweczce. I tutaj mamy L, o, tutaj w słówku lato. Na pewno każdy na lato czeka z utęsknieniem. Mamy w słówku tlen. Czy gdzieś jeszcze?
No tutaj nie mamy, zobaczmy dalej. Fajnie jakby w którejś krzyżóweczce się trafiło. Mamy 4, także mam nadzieję, że chociaż któraś będzie wygrana. Nawet jakby jedna, to już cieszy, że nie ma całkowicie zupełnie nic. <laughs> Dobrze. Ja krzyżóweczki właśnie albo owocowe. Eksplozję lubię drapać tym małym zdrapaczkiem, bo zawsze fajnie te okienka lepiej trafić. Literka, no proszę, jaka fajna literka X, która nam się tutaj do niczego nie przyda. <laughs> Zobaczmy dalej, co się kryje. O, literka I to już I bardziej lubimy. Zawsze fajnie, jak się trafia A, a tutaj miałam A w wielu miejscach, co drapałam wcześniej. I o, tutaj mamy nazwisko. W drugiej krzyżóweczce w słówku insygnia, insygnia. <laughs> Myślałam, że tu instynkt jest, a tu insygnia, benefis. O, tutaj mamy i. O, i stworzyło się słowo gil. <laughs> Także mamy gil. Zobaczmy. O, proszę, kolejna bardzo przydatna literka, jaką jest literka V. To może już zdrapmy sobie następny. S. O, tutaj mamy szpak. O, w słówku bonusowym mamy literkę S. Nazwisko. Tutaj mamy S, karoseria. O, tutaj mamy S. Zobaczmy jeszcze po tych, co zostały. No nie ma. Tutaj mamy o, benefis. Sporo się tego odkryło, ale zawsze brakuje jednak jakiejś literki, która by dopełniła słowo S. Stal. Ostatnio udało się wygrać 5 zł w krzyżóweczce za piątkę. Może teraz też. No aha, rozpędziłam się za bardzo. No dobra. Tutaj mieliśmy faul. Zobaczmy <laughs> moim okiem jeszcze. Faul i gaz, czyli dwa słowa. Tutaj mamy uwaga, gil. Także dwa słowa. Zobaczmy może po literkach, wspomóżmy się. Mamy B, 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 czyli mamy wygraną, <laughs> którą pominęłam. Także no tak. Ja bym nie była sobą, jakbym była inna. <laughs> Faul, gaz i tak. I co ja tu pominęłam? Teraz mamy zagwozdkę ciekawą.
A few moments later.
No dobrze, kochani, także po przetworzeniu <laughs> mamy FS, faul i gaz. Także mamy w tej krzyżóweczce 5 zł, super. Tak, jak to ja musiałam to sprawdzić. <laughs> Dobrze, czyli FS, faul i gaz. Mamy 5 zł. Super. Pierwsza krzyżóweczka już wygrana. Także lecimy z następną. I mamy tutaj literkę P. Czy gdzieś tutaj znajdziemy P? O, mamy w słówku impuls. No, musicie mi to, kochani, wybaczyć, bo jestem trochę ślepa. <laughs> Dalej mamy literkę Y. O, tutaj słówku Ateny. Rytm. O, tutaj mamy Y. No i więcej nie mamy. Jak ktoś jeszcze nie widział, jak cudownie wydrapałam 360 zł w zdrapce, <laughs> to zapraszam Was na poprzedni filmik. Tam oczywiście kwintesencja mojego gapiostwa. <laughs> Ateny, ale już taka jestem. <laughs> O, tutaj mamy ty. O, jest tiara. Tutaj mamy literkę T. Okej. <clears throat> To dalej. Literka H. O, mamy tutaj Hieronim. Czy gdzieś jeszcze? No nie mamy. O, tutaj mamy Abchazja. Takie słowo. Tutaj Haiti. Ok, następnie literka R, gwardia. O, mamy tu R, o proszę, utworzyło nam się słówko rytm. O, i utworzyło nam się już słowo bonusowe. No proszę, kochani, ale po prostu te krzyżówki dzisiaj zaskoczyły. <clears throat> Już druga wygrana dzisiaj w krzyżóweczce, także ile by nie było, to będzie super, bo już mamy słowo bonusowe, także ogromnie się cieszę. Zobaczmy tylko K, O, M, T, U.
R. Okej, świetnie. <laughs> Bardzo się cieszę, że już druga krzyżóweczka dzisiaj wygrała. Zobaczymy za chwileczkę, co tam się kryje. Może jeszcze tu jakieś słowa nam się otworzą, kto wie. I widzicie, kochani, zabrakło tutaj takiego gościa, jakim jest żabka. A się fajnie tutaj krzyżóweczki dzisiaj spisują. Super. O, Hieronim. O, tutaj mamy rama. Tak. <clears throat> Dobrze. R więc. O, mamy tutaj słóweczko dróg, co jeszcze wcale nic nie oznacza. <laughs> Zobaczmy następną literkę, literka W. O, mamy tutaj literkę W w słówku gwardia. O, BMW. No i więcej W nie widzę. No to dobra. Zobaczmy, czy tutaj czegoś nie pominęłam, oczywiście. Dobra. Pod tutaj wygraną kryje się 5 zł. I mamy B, B, B. Także kolejna krzyżóweczka z wygraną 5 zł w słówku bonusowym ekstra. Już mamy dyszkę. I przedostatnia zdrapka, także już jesteśmy na połowie. Połowę już mamy, ale lecimy dalej. No i oczywiście wspaniała literka X, no której no nie widzę, no. <laughs> Nie mamy słówka. O, jeszcze jak fajnie literka V. Też bardzo przydatna i pomocna. Dalej mamy literkę J, to już troszkę lepiej. Tutaj mamy słówku bonusowym. Tutaj mamy literkę J, jonosfera, jazz. Dobra. To w drugiej krzyżóweczce teraz. Czy tu jakiś J nam się skrywa? Owoc, liw, Emir, neon. Nie. No to następne mamy O. Pasmo. O, tutaj mamy trochę o jonosferze. Mamy 2 O.
Koncert. Tutaj w słówku raport. O, doba nam się utworzyło słowo. O, tutaj mamy alergolog 2 razy O. O, nawet w owocach troszkę mamy tutaj O, tutaj kilo, neon. Okej, dobrze. Następna literka to literka I. Mamy tutaj Ikar, gniew. O, tutaj mamy słówko idea, nam się ładne utworzyło. W drugiej krzyżóweczce mamy tutaj w słówku kilof, lisak, liw. O, tutaj mamy emir, mit. Ok. Następna literka to literka U. Tutaj mamy emu. W tej krzyżówce już U nie widzę, bo tu mi Z zostało, N, M, a w tej drugiej no słówka na U nie ma. Z, czy ja tu miałam Z? Nie miałam Z. Dobrze, zobaczmy literki B, B. No i B gdzieś jest. Nie, po prostu nie wierzę w to. <laughs> Kolejna krzyżówka wygrana i jeszcze coś pominęłam. <laughs> Trzecia krzyżówka pod rząd, która jest wygrana, tylko co ja teraz pominęłam? <laughs> Dobra. Także zróbmy sobie teraz przetwarzanie. Dobrze, kochani, także tutaj była literka D i mamy trzy słowa gad, idea i ada. Także kolejna krzyżówka dzisiaj wygrana. Także już 3 na 4 krzyżówki wygrały. Została nam jeszcze ostatnia. Ciekawe, czy ta też będzie wygrana, także trzymajcie mocno kciuki. I lecimy. Mamy literkę S, skok, tutaj mamy S. Ok, zobaczmy, tutaj maska. O, tutaj mamy S, lodowisko, talerz. Następna literka to literka H. O, lichwa.
O, tutaj mamy hel. Ok, następna to literka Y. Rytm. Ryki. Tutaj mamy Y. Ok, następna to I. Tutaj mamy słówko piwo. Mistrz, racica. Tutaj mamy I. Nil, lichwa, widmo. Tutaj mamy kompromis, giewont. O, tego i nam się trochę tu wysypało. Ok, tutaj dalej mamy też i. Emir. Ok. Następna literka to U. Czy gdzieś mamy U? O, tu mamy kuratela, Louvre. Ok. I literka D. Widmo. Tu mamy adwent. Ada, nam się utworzyło słówko. Tu mamy lodowisko. Rdza, tu mamy drugie słowo. Czy gdzieś jeszcze mamy D? Nie widzę D. Także tu mamy rdza, Ada. Tu L nie było, T nie było. Ok, zobaczmy literki. Tu mamy S, G, R. No także tą krzyżóweczkę akurat mamy pustą. Ale i tak wynik jest naprawdę świetny, bo na 4 krzyżówki wygrały, oddalę Was troszkę, na 4 krzyżówki wygrały 3, także ilościowo jest naprawdę świetnie. W tym każda krzyżóweczka dała nam 5 zł.
Więc jesteśmy tylko 5 zł na minusie, także naprawdę wynik zadowalający. Dzisiaj krzyżówki spisały się naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że seria piątkowych krzyżówek Wam się podoba i że nadal będziecie chcieli ją oglądać. Także kochani, na dzisiaj to wszystko. Jeszcze z takich informacji, co chciałam Wam powiedzieć, to szykują się u mnie na kanale sympatyczne wymianki zdrapkowe, także mam nadzieję, że zostaniecie i będziecie oglądać. A teraz, kochani, już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!